Jeszcze skrzydło się trzyma. Widziałam już takie drony. Jak go zdejmę, zdobędę jego dane. Może powinnam się wspiąć, żeby na niego wskoczyć.
Musimy wygonić ją z kryjówki. Zadbajmy o to, by pożałowali, że nie uciekli.
Się robi.
To długo nie potrwa.
Trzeba było tego nie robić!
Zapłacisz za wszystko.
Teraz cię mam!
Teraz ja strzelam! Zacznijcie od przeszukania zarośli. Chodź ze mną, wytropimy ją.
Zaczniemy tam, prawda?
Widziałam, jak wbiegła w trawę. Przeczesujcie okolice. Ja zostanę na czatach.
Jestem na nią gotowy.
Mam cię! My nie wybaczamy. Jeśli wciąż mnie słyszysz, uciekaj!
Chcesz mnie dorwać?
Oby smakowało równie dobrze, jak wygląda. Mam. Kolejny pakiet danych.